Tak, Warta walczy o, o, o to, żeby w każdym meczu wygrywać po prostu. Ja uważam, że różnie może być, bo chcemy zająć trzecie miejsce, ale też musimy uważać, bo to nie jest tak, że myśmy się już utrzymali. Mamy bardzo cienką linkę do tego, żeby znaleźć się niżej. Także uważam, że bardzo trudny mecz w Ostrowie, dlatego że Ostrovia ma trzydzieści sześć punktów i musi gonić. No i dla niej to jest ostatnie, są na pewno w gorszej sytuacji od nas, ale my jedziemy tam po to, żeby doszedł jeszcze Przemek Kocot, Adrian Bartkowiak, który pauzuje. Także mamy troszeczkę kłopotów, nie wiem co z Michałem Golińskim, jeszcze decyzja zapadnie za moment. Ale ja mam zmienników, ja uważam, że każdy niech dostanie szansę w tym sezonie i ja, ja kto ich zastąpi, to się nie obawiam o to, będą grali na pewno o, o całą pulę. Chcę dobrze pracować tutaj, chcę wykonać swoje zadanie. Pierwszy plan mieliśmy się utrzymać, potem troszkę apetyty wzrosły, rzeczywiście zagraliśmy nieźle. No ale taka jest piłka i ja uważam, że jest trudno, tak żeśmy sobie zawód wybrali. My zrobimy wszystko jako trenerzy, żeby ta Warta była jak najwyżej, a co z tego wyniknie, no to zobaczymy na koniec.